Uciekaj,
Prosimy, nie chcemy już więcej
żadnych śladów zimy.
Jeszcze raz. Marzanno, Marzanno, uciekaj prosimy. Nie chcemy już więcej żadnych śladów zimy. I zapraszamy do środka gaiczek. Proszę, gaik sobie do środeczka, a my śpiewamy piosenkę o gaiku.
No, Podskakujcie trochę, tańczcie. no.
Uwaga, tak jest, dzieci dookoła koła, kole po kole tańczą, tak, proszę.
No. No. Potań- No, podskakujcie, ja już nie chcę, żeby
Zielony, pięknie przystrojony,
No.
Gaiczek zielony, pięknie przystrojony, czerwone wstążeczki,
Troszkę gałęzi
prześliczne dzieweczki,
czerwone wstążeczki,
prześliczne dzieweczki.
A ten gaik z lasu
Idzie, dziwują się wszyscy ludzie, ten gaik
a idzie po lipowym moście, dziwują się wszyscy goście. No to weźmy się teraz za ręce i dookoła gaika zatańczymy, proszę.
No.
Gaiczek zielony, pięknie przystrojony.
Idziemy.
Gaiczek zielony, pięknie przystrojony. Czerwone wstążeczki, prześliczne dzieweczki. Czerwone wstążeczki, prześliczne dzieweczki.
W drugą stronę, Amelka.
A ten gaik z lasu idzie, dziwują się wszyscy ludzie. Idzie po lipowym moście, dziwują się wszyscy goście. Brawo, brawo dla nadejścia wiosny. Jest piękna pogoda słoneczna.